A, jestem pod Leroy Merlin. Właśnie kupiłem następnego moduła. trzydzieści euro. Mam nadzieję, że nie kurwa uszkodzony jakiś. <laughs> Nie wiem. Ale teraz ten się troszeczkę różni od tego mojego. trzydzieści euro. Albo dobra, wyciągnę go. Kurwa, wyciągam solara, a kabel na zwarciu, kurwa. Jeden z drugim się styka, kurwa. Ja pierdolę, kurwa. To jest dopiero, to jest dopiero, kurwa, klima. Teraz to się można spodziewać, że może jest uszkodzony, kurwa. Ale to, to jest troszeczkę, ten jest lepszy niż ten, co mia, mam ja. Ale zajebisty, co? Zajebisty solarek. Tikecik. Kurwa, mam kamerę zjebaną, nic nie widać na niej. Aj, kurwa, okej. Oczywiście podłączyłem go sprawdzić, czy działa. Działa, uuu, świeci. <laughs> O, bo kurde, trzeba było sprawdzić, bo co, jak byłby uszkodzony, zepsuty, perfekcyjny jest, kurwa. Zajebiste. A te końce ma tutaj ostre, to mi zawsze torbę rozpiernicza. Musiał troszeczkę to spiłować, zaokrąglić. Jak wkładam do plecaka, to mi na rogach się dziury robią. Dobra, wszystko działa. No to zobaczymy, czy ładuje. Tylko jakie ma miliampery na jego dwadzieścia jeden woltów, prawie dwadzieścia dwa, dziesięć watów. A to to maksimum power. A mniej więcej wiem, bo miernik zawsze. A co tu ma za ten Czeckin? Na pewno dioda prostownicza. Gdzie to otworzyć? Szybciora? A, chyba się nie da tak na szybko. No, coś od... Nie, nic tu nie ma, otworzyłem to. Same blaszki.
Dobra, wszystko. No i jestem. Kupiłem. Zainstalowałem. Wszystko działa. Testowałem. Wszystko działa jak należy, zajebiście. Tylko żebym tak zapełnił system programami, że w ogóle uruchamia się tylko i stoi w miejscu, <laughs> kurwa. Wszystko musiałbym przeinstalować. W ogóle tu jest Windows siedem, a tu on ma tylko jeden giga RAM, kurwa, to tutaj ciężko to chodzi, to w ogóle nie, nie funkcjonuje. Znaczy działa normalnie, tylko że nie funkcjonuje. Ten system, musiałbym X P K zainstalować najlepiej. Ale solary dają radę. Ciągną jak diabli. Nawet jak nie ma słońca takiego dobrego, normalnie idzie, laptop idzie normalnie. A jak będzie pełni słońce, dzisiaj jeszcze mam takiego cholernego pecha, że słońca nie ma. Ale jak będzie słońce, to już całkiem. No takie połowę jest słońca, połowę zachmurzone, kurwa. Ale i tak idzie.